Set our sights high and talk my shit about the scene.
Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe.
Siemanko, z tej strony Dragon Spell i dziś wam pokażę kolejny poradnik, jak grać w Minecrafta jeden sześć dwa. Teraz, jak widzicie, weszedł ten nowy launcher niestety i nie dało się wejść na premium. Wyszło rejestracja i login, za chwilę wyświetli się, widzicie, e-mail i hasło. No to mam na to rozwiązanie. To oto wchodzimy, tuż ten podany link w opisie, pobieramy to. Gdy to pobierzemy, to instalujemy. Wchodzicie w ten pobrany plik, klikacie Next, Install. Czekamy. Się to nam zainstaluje. Klikacie OK. Czekamy. Jeżeli już się zainstaluje, klikacie Finish. Po zainstalowaniu Wam się otworzy tu przeglądarka, ale to ignorujcie. Wejdźcie w procent, AppData, procent. Wchodzicie roaming, oczywiście kropka Minecraft. I tak, co teraz robimy? Usuwacie tego starego Minecrafta do kosza i tego stąd klikacie kopiuj, wklej. To już go wkleicie, wchodzicie w niego, OK, OK. Wy tam pewnie będziecie mieli więcej plików, ale tam obojętnie, ja wszystko tam nie instalowałem do końca, ale działa. Jak widzicie, wybieram wersję, twórcę, full. Jak widzicie, się update'uje do jeden sześć dwa. Czekamy. Może to trochę potrwać, więc czekajcie na to, że to się zrobi. U Was może być, że od razu już pójdzie. Zależy. U mnie się wszystkie pliki nie wypakowały z instalki. Nie wiem dlaczego, ale obojętnie. Tylko by się załadowało. Jeszcze trochę. Jak widać, już prawie skończył. Czekamy. Ostatnie te parę sekund, aż to zakończy.
Dobra. Wpisujecie tutaj swój nick, na przykład hedragonus kropka p l. Klikacie play. Czekacie. No i możemy grać. Jak widać, ready to play. Włącza wam się Minecraft. No i multiplayer, single player, wszystko wam działa poprawnie. Pokażę wam jeszcze. Zrobimy kreatywa. To możecie już zamknąć oczywiście. Jak widać, Minecraft jeden sześć dwa działa. Myślę, że wam poradnik pomógł. Jeżeli tak, to subskrybujcie, komentujcie. No i cześć. Aha, i link w opisie. <laughs>